No gdziekolwiek, gdzie ci się podoba, co ci się najbardziej podoba, bo chyba nie ja.
Zabrałaś moje auto, mieszkanie wzięłaś mi, zostawiłaś tylko te łzy, gorące łzy. Zabrałaś moje auto, mieszkanie wzięłaś mi, zostawiłaś tylko te łzy, gorące łzy.
No i dobrze.
Dziękujemy za ten wstęp i rozpoczniemy piąte wiosenne spotkanie z poezją Wiosna Poetycka 2013 z cyklu biblioTEKSTY. Jak z tego wynika, taki mały jubileusz, ponieważ już po raz
Mikrofon nie działa, nie słyszymy.
teraz.
Ja słyszę, no. Mów.
Myślę, że
O, za głośno.
teraz za głośno. Kontynuując cykl bibliotekstów, nazwaliśmy je później pozabiblioteczny, ale jednocześnie przenosząc się w to miejsce i na początku z tego miejsca pragniemy podziękować pani Iwonie Betkiewicz za udostępnienie kawiarni artystycznej Cynamon, w której się tutaj znajdujemy. I myślę, że kontynuacja następnych spotkań również będzie się tutaj odbywać. Organizacja Kulturalna Stowarzyszenia XXI Wieku, prezesem jest kolega Darek, oraz Klub Abstynentów Jutrzenka i Śląska Kopalnia Diamentów są organizatorami tychże wiosennych spotkań, konkretnie dzisiejszej Wiosny Poetyckiej 2013. Wstępnie tylko przedstawię tych, którzy się zaprezentują, bo lista późniejszych występujących jest dosyć szeroka, niemalże wszyscy tutaj obecni.
Ale niedługa.
Niedługa, nie krótka, a sam raz.
Ale szeroka, ale niedługa. No.
Proszę nie przerywać.
Ja tylko dygresję tam, no.
Dygresję zostawimy w domu.
Zaprezentują się grupa poetycka Obok Sceny, Śląska Poetycka Inicjatywa, Sławomir Latos, pseudonim artystyczny Rymżynier, przyjechał do nas z Zabrza, i śląski trubadur Wiesław Ciecieręga. Ale mamy tutaj jeszcze innych poetów. Szczególnie gorąco i serdecznie witamy panią Romę Jegor, która zaszczyciła nasze spotkanie swoją obecnością. No, poetkę już tutaj bywałą <laughs> w naszym Domu Kultury i w naszym mieście, ale znaną też niemalże wszędzie. Tak to ujmę.
I przyjechała z najdalsza, to jest właśnie.
Przyjechała z Mikołowa.
No.
A znam to miejsce, bo ja tam jeżdżę często. <laughs> I teraz tak przy okazji zapraszamy do Bytomskiego Centrum Kultury na 22. Ogólnopolski Festiwal Piosenki Poetyckiej Kwiaty na Kamieniach, który w tym roku odbywać się będzie w dniach 14-16 czerwca. Pan Wiesław już tutaj nam ulotki przekazał, ale myślę, że dobrze jest jeszcze raz o tym wydarzeniu przypomnieć. I teraz już przejdziemy do prezentacji, czyli do występujących w dzisiejszym spotkaniu z poezją. I pierwszy będzie pan Sławomir Latos, to jest bard, fraszkopisarz, muzyk, aranżer. No, można byłoby jeszcze wiele wymieniać jego specjalizacji <laughs> muzyczno-poetyckiej, ale głównie znany jest pod pseudonimem Rymżynier. I już nam się tu trochę prezentował przed rozpoczęciem i zapraszamy teraz albo na scenę, albo tam w miejscu przy stoliku. Dowolność indywidualna. Prosimy.
Można tutaj?
Dla poetów mamy tutaj miejsce.
No tak z boku wyjść. Na wprost. Może się już trochę.
Może ja trochę nie wyłączę.
Może przewrócić. Do góry jeszcze. Dobrze. Nie, nie, to musi być jeszcze krócej.
Krócej wyżej.
Ale to nie będę chciał. Część.